Och, Nigel!
O, dzień dobry, panno Simian. Kubek świńskiego potu dla pani.
Pycha!
Chciałem z panią porozmawiać o tym, jaka pani jest paskudna.
Naprawdę?
Na początku myślałem, że jest pani po prostu brzydka, ale teraz widzę, że jest pani mega wstrętna. Aż chce mi się panią pocałować. Smakuje pani wymiotami.
Przepraszam, nie dosłyszałam. Wszystko przytłumił pana cuchnący oddech.
Do zmałpowania później! O, dawaj, teraz oni!
No dobra, możemy zaczynać.
To był taki zwykły gość, który niczym się nie wyróżniał, póki nie odkrył, że potrafi skakać. Na skakance straciłem twojego brata. Nie ma mowy, żebym stracił ciebie. Puch! Był utalentowany, ale nic z niego nie zostało.
Jestem dzieciakiem z przedmieścia Elmore. Nie mam pojęcia o skakaniu.
To przestań skakać, ruszaj w daleki świat. Skok! Już wkrótce w waszych kinach, dozwolony od lat 13.
Może byście przestali wybijać mnie z rytmu?
Przepraszamy, że wnosimy życie w wasze życie.
Wkurzone kurcze dało piątkę za kosz?
Ty lizałeś cegły na stole. Dobra, nie stracę cierpliwości i powiem, co myślę, ale się skup. Z przykrością informuję, że na skutek braku danych nie jestem w stanie odczytać twoich intencji.
Mam to gdzieś.
Wykaż trochę zrozumienia, on usiłuje nam coś powiedzieć.
To zabrzmiało, jakbyś mówił, że uciekasz przed pośladkami.
Trzeba się dowiedzieć, czego chce, zanim się zadusi taśmą.
Za późno. Dobra, wykorzystamy translatora. W jakim języku on mówi?
Gumball, mów do niego językiem, który zrozumie. Jakim językiem się posługujesz?
Odrobinę wyraźniej, proszę. Napiszę ci, jak ja to słyszę. No i wyszło pytanie. Potrzebna ci pomoc medyczna? Chętnie odpowiem tak.
Gumball, boję się, że to niewiele da. W jakim kraju się wychowałeś?
Spokojnie, zaraz się dowiemy. Skąd pochodzą boomboxowe łby?
Gumball! <laughs> Mój niedokształcony przyjaciel chciał napisać, skąd pochodzą dwugłośnikowe rozrywkowe urządzenia elektryczne.
Ech, to brzmi jak pytanie o chorobę. O! Z Boomboxburga!
No proszę, dom! Macie tam 500 słów na określenie muzyki disco.
Ale ogień odkryli w 1990. To nie moja wina, tylko twoich kumpli. Że też na to nie wpadliśmy. Możesz napisać to, co myślisz. Co to? Słowo masz zapisywać, nie popierdywanie. Nie ma bezpośredniego tłumaczenia na nasz język. Ale jakby tak przetłumaczyć to na francuski, potem na hiszpański, potem na włoski, potem na niemiecki, chiński, tajski, portugalski, a w końcu na nasz, to może? Rządy człekokształtnych się skończyły?
Pan Simian odchodzi!
Wygrał pan to cudowne nowe auto!
W naszych samolotach może nie ma miejsca na nogi, ale za to jest mnóstwo foteli.
Pan Simian odchodzi!
Majestatyczny gepard, najszybszy lądowy ssak na ziemi, może biec z szybkością.